Ten to ma, no to ma, nie? A ten to nie ma. Jeden no to zakład co się, się trzyma, o, długopis. O. Jeden zakład. I ten się będzie trzymał. trzymał. Jestem czapnikiem zawodu, do roboty się też nie mogę dostać. Bo starych już nie chcą. Więc przyjmując to musi być młoda, atra atrakcyjna, tak. mieć 18 lat i do tego 20 praktyk, jak to się mówi. Nie? Tak. No, Takich tak. oni potrzebują. Tak. No, to że... ładna dziewczyna z wami pracuje. No ładna, ani, to... no, no a bardzo ładna jest dziewucha, to... W ogóle tam każdy kierowca się za nią ogląda jak nie nie. Ten jest sprząt dawny. Diabeł jest no, ludzie. To jest diabeł. My się też oglądali. No to na przykład nicniotny po prostu. No, no, Niecodziennie nie? Nie trafia się na taką uroczystość. W słupskiej kapenie montującej autobusy ciężarówki Święto. Szwedzi zaproponowali spółkę Montaż Ciężarówek Skania. No, uczestniczymy w historycznym wydarzeniu. E, uruchamiamy produkcję najnowocześniejszych ciężarówek i autobusów w słupsku. Jest to, myślę, ważny dzień dla miasta, dla województwa. Wchodzi najnowocześniejsza w świecie technologia, organizacja pracy do naszego regionu. I myślę, świadczy to także o tym, że e, można po prostu w tych czasach ciężkiej kryzysu także znakomicie zarządzać i prowadzić firmę. I nad to przykładem jest Łódzka kfn Szanowni Państwo, z przyjemnością mogę zakomunikować Państwu oficjalne otwarcie tych zakładów. W mieście Feta występy, sztuczne ognie. Niech się ludzie cieszą z naszego sukcesu mówią nam w kapenie.